Q and A. Q and A. Questions and answer. Kuła. Kuła, kuła. Pora odpowiedzieć na wasze pytania. Jakie kanały polecasz? Cóż, polecam kanały takie jak Mosiek Rybitwa, Ursagita, Lavender. Dlaczego? Po prostu popatrzcie na ich animacje, na ich kanały. To są naprawdę bardzo dobre animacje, a dostają bardzo mało według mnie wyświetleń. W jakim programie robisz filmy? Filmy robię w Adobe Animate, w ibisPaint Xie oraz w InShocie. W Animate robię animacje, w ibisPaint Xie tła, a InShota używam do szybkiej obróbki. Myślałem też nad Premierem Pro, ale to może w przyszłości. No i trzecie pytanie, czy masz jakieś porady dla początkujących? Cóż, sam jestem początkującym, ale mogę ci powiedzieć, że... Mm, rysuj dużo i patrz, jak inni robią. Tyle. A teraz pora na <laughs> samą reklamę. Czy wiecie, że tam na dole jest taki przycisk? Subskrybuj. I jak go klikniecie, to dołączycie do naszego kultu. Wracając do tematu. Kiedy animacja Borat w naszym wykonaniu? Eee, raczej nigdy, YouTube nie zbanuje. Rawi, zrobisz zupę? Najlepiej mleczną. O, to pytanie do ciebie. <gasps> Nie. Kiedy Discord? Mm, myślałem nad tym, ale nie mam za bardzo czasu jeszcze. Na razie... Na razie spróbuję się skupić na kanale. Koinz, kiedy opłacisz zaległe rachunki? Czekam od dwóch miesięcy. To se jeszcze poczekasz. Będzie animacja o Undertale. Być może. Dlatego lepiej zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, <laughs> ja pierdolę. Czy to ty jesteś odpowiedzialny za incydent nine eleven? Być może. Niczego nie potwierdzam. Czy kanał Sarkams sto osiemdziesiąt dwa jest ciekawy? Powiedzmy, ale czuję, co tutaj próbowałeś zrobić. Dlaczego twoje animacje są takie dobre? Emotka ognia, emotka ognia, emotka ognia. Cóż, to jest naprawdę bardzo proste, dlatego że nie mam duszy. Następne pytanie. Co sądzisz o Loki Chill Guy? Chyba już ten trend umarł. Nie wiem. Co sądzisz o Fikowy K S I? E, myślę, że powinien on skończyć e, z muzyką i myślę, że powinien on skończyć z karierą e, na YouTubie. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję. Będzie, <clears throat> będzie animacja z Minecrafta. Nie ma pytajnika, więc e, proszę. Jest animacja z Minecrafta. To jest crafting table. Oto jak działa. Dajesz tam elementy i układasz w różne miejsca i myk! Powstaje wam słodkie ostrze.
Chcesz zobaczyć ostrze? Pokażę ci ostrze.
Ej, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, aby dodawać uranu.
Ta, to patera. Co sądzisz o F N A F? Lubię F N A F. Następne. Jakie będą materiały? Mm, będzie taki jeden, nad którym pracujemy, o rodzajach youtuberów. Oraz to się też odnosi do trzeciego pytania, czy będą kolaby. Powiedzmy, że to jest taki kolab, ale to zobaczycie, jak wyjdzie materiał. Czwarte pytanie. Poproszę dokładnie, dokładnie dane, ile trzymacie dzieci na strychu. A co, chcesz dołączyć? Pozdrowicie? Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy.
Cool, anyway. Moje pytanie, dasz pięć złotych na nieważne wydatki? Tak. Ale mam nadzieję, że wszystko pójdzie na automaty. Będzie kolejny odcinek o F N A F? Zapewne tak. Muszę dobić tego rudego chuja. Kojarzysz mnie? Mam nadzieję, że dostanę odpowiedź na filmie. Zgadnijcie, kto nie dostanie dzisiaj odpowiedzi na filmie. A nie, a tak serio to kojarzę cię ten. Pamiętam, że twoją animację komentowałem oraz chyba na arenie się pojawiłeś. Ale tego nie jestem pewny. Będzie animacja o Pokemonach lub o Fortnite? Fortnite? Fortnite! Tak, Fortnite! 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 Aaaa! A moją odpowiedzią jest tak. Jaka jest twoja ulubiona animacja z twojego kanału? Cóż, aktualnie to... to chyba ostatnia moja animacja z F N A F-a. Drugie pytanie. Jaki jest twój ulubiony animatronik z F N A F-a? Mmm, kurde, ciężkie się trafiło. Ale jakbym miał wybierać, to w mojej trójcy, bo tak to jednego to nie potrafię powiedzieć. Ale w mojej trójcy byłyby Glamrock Freddy, Funtime Freddy oraz Springtrap. Pytanie trzecie. Czy masz Discorda? Dobra, to pytanie już było. Założę kiedyś serwer Discord. Po prostu teraz nie mam czasu, jak mówiłem. Dobra, dalej. Bardzo ważne pytanie, więc uważaj. Ile to dwa plus dwa? Hmm. Mm. O mój Boże, mam jutro do napisania sprawdzian z matematyki. A, a odpowiedź to pięć. Ocie lula. Ile tu jest pytanie? Eee, ile masz lat? Lat mam. Kolejne pytanie. Jakie animacje jeszcze planujesz w przyszłości? Dobra, to na to już odpowiadałem. Następne. Masz ulubioną serię animowaną? Naprawdę bardzo lubię Płazowyż oraz Łowców Trolli i całą w sumie trylogię seriali. I powiedzcie mi szczerze, czy ktoś z was w ogóle oglądał to albo słyszał o tym? To jest najbardziej underrated serial DreamWorks. Jakby kurwa, to jest takie super. Obejrzcie sobie. Nie będziecie żałować. Fajne masz designy głównych postaci. Dzięki. Tak się urodziłem.
Dobra, zróbmy tak. Na dziesięć tysięcy subów zrobię tutorial, jak projektować postacie oraz jak animować w Adobe Animate. Masz ulubioną grę? Mm, lubię bardzo Minecrafta, Cyberpunka. Bardzo fajne klimaty ma. Ostatnio zacząłem się zagłębiać w Cult of the Lamb i to jest naprawdę solidna gierka. Dobra, następne, odpowiadam już na to. Czy posiadasz Facebooka lub Messengera i czy chcesz posiadać? Posiadam prywatnego i w sumie to tak posiadam, że dostaję opieprz za to, że nie odczytuję wiadomości. A teraz pytanie prosto z miniaturki, pytanie odcinka. A co myślisz o furry? <clears throat> Pas. Helluva Boss czy Hazbin Hotel? Mm, Hazbin Hotel. Masz ulubionego twórcę od animacji? Mam wielu twórców, których lubię, ale jest taki jeden, który bardzo mnie w sumie zainspirował do tego typu kontentu, co teraz robię. Mm, Edward Gold, znany z kanału Edward. Jak jeszcze tego nie obejrzeliście, to obejrzcie sobie, naprawdę, polecam. Czy kiedyś zrobisz animację, która trwałaby z godzinę, jak w jakimś filmie? Odpowiedź brzmi nie. Ja przy dziesięciominutowych animacjach dostaję pierdolca, a co dopiero z godziną, ojeju. Przystawka czy przystawki? Przystawki. No i ostatnie pytanie. Co sądzisz o beczce? Wiesz co, ja to przekażę Rawiemu. O!
Cóż, content beczki trochę mi się po prostu nie podoba, wiecie, to jest moja opinia. Mm, według mnie jest po prostu masówką i jest trochę powtarzalny. Animacja też nie jest jakaś świetna.
Czy ty obrażasz naszą beczkę? Zabić go!
A, zapomniałem, że mają po siedem lat.
Co sądzisz?
Co?
Przepraszam. Co sądzisz o beczce?
E, jak dla mnie jest spoko.
Okej. Spadamy. Elo.
Pomóż mi. Oj, Rawi, Rawi. Pamiętasz, jak ci mówiłem, abyś nie napieprzał w pierdoloną klawiaturę, jak nagrywam? Cóż, myślę, że to cię czegoś nauczy. A, i wesołych świąt, tu jest twój prezent.